Widzę, z tej strony Kapi, dzisiaj gramy w fajną gierkę o chomikach, czyli hamster. Hamster, hamster. Śliczne, słodziutkie chomicki, które się łączy. Powstają fajne chomicki. Na przykład zwracamy tego. Nie, to jest normalne. Więc pyk. Patrzcie, widzicie? O, mój chomik też chce wyjść. Chce się z nami, z nami pobawić. Oho. O, chomicku, jest taki pusysty. W ogóle wy tego nie widzicie, jak ja mam swojego chomicka w lądkach? Chomiki są super. A kto ich nie lubi, niech się opali w piekle. Chomiki, mam rączkę. Chomiki. O, już nas nie stać. Chomiki. O, chomicku. O, co chcesz, mój chomicku? Ale nie wchodź mi na telefon. Przypadkiem. Dlaczego ta klatka jest pomazana czarnymi czymś? Chodź do mojej rączki. Bo ja stoję na stojąco przed klatką. Jest troszeczkę niewygodnie. Idealnie. Co ty wchodzisz? Nie! Chomik, nie, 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 nie ma kupowania jakichś rzeczy. No i tu babcia później będzie się drzeć, że jej pieniądze z konta. Mm. Chomicko, bo specjalnie chomik wstał tego odcinka. Co ty wchodzisz na to? Nie wolno. Więcej money, więcej. Zra... Nie, chcę do domku. Chodź, wracaj do klatki, do twojego chomku, bo tutaj już na odcinku żeś wystąpił. Na tamtym odcinku z My Little Pony też one się właśnie suszą teraz. Poczywają, więc troszeczkę trzeba zrobić urlop chwilowy. Przy moich, przy moich chomiczkach urlop jest najlepszy. Trzeba się wrócić. Trzeba tego zrobić. Dać to i dać też tego. Bo im więcej chomików i im więcej... Popatrzcie, na przykład to jest książka chomików i dopiero tego odkryliśmy. Jeśli weźmiemy jeszcze takiego... O, w ogóle tak one są słodziutkie. One mają różne te... Chomik nie wspina się na ścianie, bo klatka jest zamknięta. Widzowie, e, jakby co, to żeby mieć chomika, to jest wielka odpowiedzialność, więc musicie być wyćwiczeni w odpowiedzialność. I do not like of chomki, chomicki i, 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 i. Robią sobie co chcą. Dobra, przestańcie. Pie- U, level up. No i reklama z level up. Dobra, musiałem tylko włączyć reklamę, więc wracaj. Przemiana, no i... Już nie ma chomicków. Hipu, taka wiewiórecka. Choćby taka wiewiórecka. Co to? And you like, like a first night. O, ifa, ifa, e, i, o, ifa, ifa. Dobra, dajecie, produkujecie. Ej, widzowie, chodźcie. Hej, ile on daje? Trzy? Tam daje takie trzy. W ogóle polecam wam, to jest taka się nazywa Hamster House. Co to jest w tej książce? Nowy chomicek. Tyle. Bardzo fajne tu. O, dzisiaj prezent. Co to jest? O, taki domek. Chodźcie, dzisiaj upgrade. Upgrade chomicy, upgrade. Dobra, dam ci jeszcze kolegę z zarabiania pieniędzy. Jeszcze jednego koleżka. Kiedy ja dostanę w ogóle jakiś ten? Chodź, tu wracaj. Chodź, połączcie się w jedność. W jedność się połączcie. Później w takiego chomicka. No i pomóżcie temu chomickowi. Wszyscy. Wszyscy razem pomóżcie chomickowi. W ogóle bardzo fajna ta gra. No, już drugi raz ją polecam. Kolejny chomiczek. Kolejny chomiczek. Jakaś wiewiórka, ale ona daje tylko jakieś inne rzeczy. Dobra, dajecie! Chomiki. Dajecie, no bo to jest odcinek poświęcony tylko dla chomików. Nie ma innego zwierzęcia niż chomik na tym odcinku. A tylko trzy. To bardzo dużo money dają. A money jest bardzo potrzebna w życiu chomiczym. Bo y, monarcha chomicza. Dobra, idziemy do kolejnej gry o chomikach. Hamster Life, czyli chomice życie. Bardzo fajne chomice życie. Chomice życie. Pocio, pocio, po. On umarł? On zdechł? Ja go nie używię. Ej, chomicku! Cho, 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 chomicku! Ja myślałam, że mnie przywita się. Muszę obejrzeć reklamę? Nie. Ja nie mogę. Chomicku, wstawaj, zastrzyk w dupę. Dobra, żyję. Chodźcie. O.
O, to fajnie, serek za serek. Chodźcie, jedzcie. Jedzcie. Jedzcie, bo ja się prawie... Mi coś się stało prawie. Tu jest sto pięćdziesiąt coin. House sto, a to... A to, to wolę im house kupić. House kupiłem im. House. One mają. Nie, tu, tu musi być dom. To wam dam miseczkę. A domek będzie tutaj. Jak chcesz spać, to tam to, tu do domu. O, chodźcie. Idźcie sobie spać do domku, do domku powiedziałem, do domu. Te chomicki. O, możemy zrobić, możemy zrobić chomicki. Chomicki. <gasps> Przez osiem godzin? Dobra, to sobie poczekamy troszeczkę. Gdzie są te chomiki? Trzeba je wynaleźć. Chomicki. Bardzo fajna gra, gra dla fanatyków chomicków. Nowy chomik. Nowy chomik. Ej, one tam są w tym domku? Ej, bo ich tu nie ma. Ej, bo chomiki mi znikły. A bo one się tutaj całują. A tutaj ci chwileczkę, włączę tylko neta. Neta i zaraz zobaczymy. Okazało się, widzowie, że to jest za darmo. Już mamy małego. Popatrzcie, mamy... Ej, bo moja siostra, e, siostra, moja koleżanka miała innego. Jak go nazywamy? Bułka. Idealne imię dla chomika. O, gdzie on jest? Bułka. Newbułka. Mister Newbułka. Co? Hamster Nun. A ja nie chcę tego. Popatrzcie, jaki słodki hamsterek. Idź do domku. I ten domek chyba jakoś fajny. Idź sobie do domku. O, idź sobie zjedz. A weźmy na razie, dajmy mu na razie bułka. Jak słodko. Dajmy mu na razie tatę, ojca, który jest śpiochem. Idź se teraz spa. Śpij se teraz w domu. Nie przy dziecku. Śpi. Śpi sobie. No, a twój ojciec jest na pewno dla mnie... Co, już urósł? Taki wielki. Ja potrzebuję money.
No, oh, is mine school. Mamy coś. Kolekcję jakieś. A ja może sobie zdjęcia. Pacia, pacia, pacia. Dajcie mi sera. Sera! Proszę! Trzy serki! Trzy sery. Dziękuję. Ho. Jak się obudziły nagle! O. I to one mogą w tym domku siedzieć? Mm, ciekawe. Chodźmy na playground. Trzy chomicki mogą być tylko. Tylko tata. Tata chomik. A my mamy coś dla taty chomika? To mamy coś dla taty chomika. Chomik ma brwi. Więc tata chomik, idziemy na wyprawę. Dlaczego to jest ten malutki, słodziutki chomicek? Ja go nie chcę ten. Ja mu nie chcę nic robić. A po co ja mam taki młotek? Pium. No ale mi to pomogło, no na serio. Hmm. Was mine the school, I would you. We got the harder and the harder and the fadai, I with the bada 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 chomicki i i. To samo. Hmm. Na logikę chomiczą nie da się tu nic zrobić. Hmm. Hmm. Come on, come on, come on. Is it ready? Ja nic nie zrobiłem. Come on, come on, is it ready? Come on, lion man, Chomiki, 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 ho, chomiki! O, mamy coś. Jakie zajebiste. Dobra, to trzeba tylko użyć zaklęcia. Dobra, to trzeba, o. Ultimate power będzie. Trzeba tylko tu coś usunąć. Hmm, co tylko gdzie i trzeba usunąć. Um, <laughs> o tu. Aha. Nie no. Hmm. Nie widzę tutaj rozwiązania za dużo. Za dużo rozwiązań. Ja mam tylko trzy ruchy.
No nie, ja przegrałem. A ja nie chcę tego, ja chcę tutaj chom, chomicą moc włączyć. Halo! Włączyć mi tu chomicą moc. Hmm. Ja tu nie widzę rozwiązania. Halo, pomocy, utknąłem. Dobra, to mi jedno. No co mi tutaj, że tu mam kliknąć, że co? No i już jeden ruch i turn is over. Nie, ja nie chcę continue. Dam, retry. O, jakiś młotek tylko użyłem, głupi. Jak to? Żyć? O, tutaj rozbijemy. Samo się zrobiło. Jej, no nareszcie. Nareszcie to się samo zrobiło. Ja tu... Ta gra nie chce, żebym w ogóle ja chyba wygrał. Widzieliście, widzę, co ta gra zrobiła? No, daj, dawaj, dawaj. Co? Co? Co, co, to, to, to? Co jest? Gro. Zła gro. Co, co ja chciałem w ogóle zrobić? Ja chciałem te fioletowe tak połączyć fajnie. Wtedy wyszło. Ale nie wyjdzie nic, bo to dupa jedna wielka. Tu ta gra nie chce, żebym w ogóle cokolwiek zrobił. O, no nareszcie! Clear. To, to! No to miałeś, chomiczku! Chomiczku, tu, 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 tu zjedz. Tak, dobry chomicek. Bardzo dobry chomicek. A raz się traci życie, a raz się dostaje życie. Kolejny level tylko. I na dzisiaj gdzieś już starczy. Nowy chomik będzie do odblokowania. Mm, jestem ciekawy. Pium. <laughs> A tu mam już powoli plany jakieś. Ale już nie mam planów. Co tu się dzieje? I ja tu nic nie robię. Ja tu tylko raz ruszyłem palcami. Nic się, wszystko się nagle zaczęło rozwalać.
Wszystko, co jest chomicze, to tu się dzieje. Czy szczęście w tej grze nareszcie do mnie wróciło? Na moje chomicze puszystości. Co tu się dzieje? Halo! Wyjaśnijcie mi to! Jej. To jest! To! Jeszcze to! No, na wszystkie Krystyny, co tu się... Co tu się dzieje? Ja już nawet nie wiem, co tu się odwala. Tylko parę, parę... O, dawaj, chomik. Widzowie, ja to tylko y, parę razy klikłem i tu się pięćdziesiąt rzeczy zrobiło. O, to są trzy serki? Miło. Idziemy do house. Do house chciałem. Do y, klatki. O, synek wrócił. Jedzonko. Halo, możecie sobie zjeść. No, widzę. Odstęp. Please, o ile? Raz się dzisiaj zalogowałem. Hamster Num. Coś fajnego jest? Level clear touch. Please touch the hamster. Please touch the hamster. Hamster Num. Jedzcie! Macie to zrać. Ja nie chcę żadnych money. Jedzcie moje chomicki i rośnijcie. Wstawaj. To macie zjeść to. Co wy takie... Jak chcecie, to pójdziecie do domu zaraz. Ta miska tu będzie, a wy będziecie wstawać. Wstawaj. Czemu wy nie macie anginy, czy czego wy tam macie? Dwie minuty tylko. No. Menu, może coś jest. Hamster list jest tu. E, coś tam jakiś loktikti.
Co to jest? Co to tam było? E, please give food the hamster. Zażarłyście? No idźcie to jedzcie! Wstawaj, ojciec. Wiesz, że sobie tu możesz spać? W domu, ale na dworze to ty nie będziesz. No ja wam żarcie daję. A wy mnie obrażacie. Ojciec, ja ci coś mówiłem. Spać to w domu możesz. Ale tak, żeby cię nie było widać na odcinku. Chodź tu do starego i idź spać. A ja idę na stage. Tam chyba wyschło dziewczyny. To jakiś nowy chomik. Uuu. Może ojciec się zakocha. Co to tam za krakersy? Krakers. Krakery. Ja cię kręcę. Takich rzeczy na oczy nie widziałem jeszcze. Dobra, ja wiem, co ja mam zrobić. Tak zrobić. Czym zrobić może... Hmm. Nie da się ruszyć, nie da się nigdzie ruszać. <gasps> Jakie fajne! Clear, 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 clear. <laughs> Podoba mi się ta gra. Powoli zaczyna. Już, już się pogubiłem. Uhuhu. Przemiana, przemiana. O, matko, co się oddzieje? O, clear. Przyszły chomicki. Zjeść sobie cukierki. Tam, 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 ten cukierek. Ten jest bardzo fajnym cukierkiem. Może patrujemy. Tam idziesz. O, tu już punkty? Jakiego chomika dostanę? Bo tu jakiegoś chomika miałem podobno dostać. No, hamster, to jest jego matka, bo jest inna. Mamy już kolejnego chomicka. No, ale chodźcie, jedzcie. Nie wy tutaj mi tu upuszczacie hamster list. Nef. To będzie tę bułkę zostawić na sekundeczkę. Tak, tego pana. Cześć, wujek. Nie, to jest, to jest dziadek taki wielki. Jedzcie i jedzcie. Bo będzie bardzo niemiło.
Touch the hamster, a to się liczy? To się liczy touch the hamster? Tak, to się liczy. To teraz robimy przytulaski. No chodźcie tutaj na środeczek. Mm. Ja te chomiki męczę. Dlaczego? Trzymajcie tutaj żarcie. Jaki on wielki. No, tata chomik. Dobra, bardzo długo mi to pewnie zajmie, a już będę kończyć odcinek o chomiczkach.